Cześć! W tym materiale chciałbym opowiedzieć o zasadzie działania oraz budowie masek do aparatów oddechowych, jakie wykorzystywane są w straży pożarnej. Maska składa się z części twarzowej wykonanej z miękkiej gumy, do której przymocowane są paski nagłowia. Jest ona połączona za pomocą obejm z panoramicznym wizjerem. W dolnej części maski znajduje się przyłącze, które wpina się w automat płucny aparatu. Połączone jest ono z korpusem, w którym umieszczone są membrana foniczna, ułatwiająca porozumiewanie się podczas pracy w masce, zawór wydechowy, którego zadaniem jest utrzymanie określonego nadciśnienia oraz półmaska wewnętrzna z dwoma zaworkami wdechowymi. Samą maskę można używać poprzez zamocowanie jej bezpośrednio na głowie za pomocą regulowanych pasków gumowych albo siatki aramidowej. Drugim sposobem jest montaż maski za pomocą zaczepów do hełmu. Po podłączeniu do maski automatu płucnego chłodne i suche powietrze wpływa do niej poprzez przyłącze i trafia na wewnętrzną ścianę wizjera, co zapobiega jego parowaniu. Następnie podczas wdechu poprzez zaworki wdechowe umieszczone w półmasce dostaje się ono do naszych płuc. Podczas wydechu ciepłe i wilgotne powietrze z naszego oddechu jest kierowane do zaworu wydechowego i na zewnątrz maski.